Siema, z tej strony Francesco Game, a w dzisiejszym odcinku zaprezentuję wam taką gierkę Kick the Buddy. Oczywiście, jak widzicie, mam, ustawiłem na taką kamerkę tutaj i teraz możemy mnie widzieć ogólnie.
Babushka!
Teraz przejdźmy do tej gry Kick the Buddy. Możemy otóż tą laleczkę, jakby ją tak, powiedzmy, no wiecie co, o, no wiecie, pewnie znacie Kick the Buddy, ale ja już wam tą grę zaprezentuję, o co w niej dokładnie chodzi.
Magnifica!
Dlaczego tą kukiełkę, nie wiem. Tu, kurczę, jakaś tu reklama, nieważne.
Find the power!
Dobra.
Here is my boxland.
Kurczę, ja nie wiem, jak to, czy tą kamerkę jakoś tam tak tutaj przełożyć.
Boring!
Dobra. Teraz musimy ogólnie wejść w ekstra. Możemy go na przykład jakoś zastrzelić.
Oh, pardon me.
Na razie bierzmy to. Możemy i już jakby padł. Teraz możemy otwierać te chesty głównie.
Feed your dragons.
Oczywiście ja na
Make them stronger. Find the perfect
Oczywiście już jesteśmy z powrotem i tam otworzyłem tego chesta, ale już nieważne. Teraz możemy przejść do takich innych.
Mind if I catch a nap here?
Teraz może już tych broni nie będziemy tutaj korzystać. A to jest za friko. No nie chcę teraz tych reklam marnować i robić takich cięć. Dobra, to jest fajne, naprawdę.
I am wrapped in darkness.
Polecam wam to. Zobaczcie na to. Już No i oczywiście możemy też go tak tu bić. Chuja. Chuja. Kurczę, jak mam te palce chować? Ja po prostu nie wiem do końca. Okej. Tutaj będziemy już tutaj nam... Dobra. I jeszcze, okej. Okay. Teraz coś innego teraz. Tu mamy głównie... Tu możemy go jakby tym takim gazem.
What trade places?
Nie wiem, tym gazem, patrzcie na to.
You have more?
Nie no, nie no, ja tym palcem. Jak widzicie, nasz buddy teraz tak jest bardziej zielony.
Good choice. Use that every time.
Zobaczcie, płacze. No i jak widzicie, nasz buddy chłopiec prawie płacze.
Money is power.
O, tutaj. A teraz tutaj tutaj płacze. Dobra. Teraz ustawmy może na jakieś inne rzeczy. Jest coś takiego.
Are we going to play?
Nasz buddy teraz tańczy, można było tak powiedzieć. To jest fajne, naprawdę.
Ale ten buddy jakby tak nie jest. Dobra, usuwam tą muzykę. Okej.
Excellent choice.
Ustawię na paralizator, patrzcie na to. Nasz buddy będzie miał jego koniec. To jest fajne. Zaraz nasz buddy się tak poradzi. Zaraz zginie. Taki buddy. Dobra. I nasz buddy już nie żyje. Oczywiście pokażę wam teraz tutaj coś. No i reklama, nieważne, tylko Pixem.
Uh-uh.
Nasz buddy, a co to jest tu? Nie wiem, nie wiem co to. To jakaś aplikacja dodatkowa, nieważne.
Pizza?
Ogólnie patrzcie na to, to jest fajne.
What are we doing now?
To jest takie, to jest tak, to wygląda tak brudny. To jest, to jest fajne. Naprawdę.
Ow, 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 ow!
Widzicie, nasz buddy tutaj pogryziony przez nim zaraz.
Buddy angry! No!
A do tego dodamy jeszcze coś fajnego.
Make it stop, make it stop!
Coś takiego. Chujo. I po buddy, po buddy.
Stop, drop, and roll!
No i zaraz dostanie
Oh! What's wrong with you?
oko takie.
I'm burning!
Zaraz mu przywalimy.
<laughs> My biscuits are burning! My God, why?
I już nie żyje. A Frico. Nie, no ja nie chcę tych reklam. Zamknij wideo. Matko. Nasz buddy się pali. Pali się. Nie no, buddy. Przykro mi, ale się już palisz. I po nim. Nie, ta gierka jest taka trochę dziwna. Ogólnie taki the buddy. Ale nieważne. A tu jest jeszcze taki magnes. Nie no, nie mam pieniędzy.
<laughs> Loser!
Coś bym tu może kupił, nie wiem, coś takiego.
Make more money!
Nie chcę żadnych reklam. Teraz wam pokażę dalsze rzeczy ogólnie. Tu mam coś takiego.
That's not good.
No. O nie, matko. Nie chciałem tego. Nie, nie, ten megafon jest słaby jakiś. Ja poleciłbym wam ogólnie to.
Care to dance? Whoa!
Gitara go bije.
There's nothing sacred.
No i co? Buddy?
I don't get it.
Gdzie zostaniesz? Ogólnie ta gitara też się popsuła i hop, hops, hops.
That's not right.
No i dostaniesz, dostaniesz. No i ja tę kamerkę gdzieś tu przestawię, dobra.
Nothing is safe. I don't get it.
Ogólnie to ja zaprezentuję wam, jak pobrać tą kamerkę, na której nagrywam. Ogólnie jeden taki filmik wam pokażę, jak się nagrywa. Ogólnie to jest dla początkujących, jak taką kamerkę na telefon pobrać.
That's not right. There's nothing sacred.
I można też na nią robić taki okienko, to jest właśnie fajne.
Nothing is safe. Meow.
No i a ja, a ja.
Ooh.
Dobra, to jest trochę za słabe.
Directions.
Poleciłbym wam jeszcze coś takiego. Tutaj może wyjdźmy. O nie, tylko co ja robię, co ja robię. I tu popatrzcie, tutaj. No, tu nie.
Oh, yeah, yeah, that, that'll work.
Tu nie. W sumie a tak to.
That's what I'm talking about.
Tu na wodę. Bierzemy tego Badiego.
Hey, look at me all wet.
I ślaufem nie takie też ten problem.
Oh, God.
Ale naprawdę, to jest całkiem dobry.
You're drowning me.
Kurczę, ten palec.
My sunshine.
Ogólnie musicie uważać, żeby tego palucha nie widać w tej kamerce.
Hey, I get my clothes wet.
Dobra. Nie no, nie no.
Feed your dragons. Hey, boss!
Dość tych reklam.
Well, look who's here again.
W tej gierce jest bardzo dużo.
Let's see what it can do.
O, mam to. Co to jest? Mamy to.
Oh, please, stop now, please.
To ja dopiero się zamrożę. A to jak jest fajny to. Nie no. Nasz Buddy jest zamarznięty. I dostajesz, dostajesz. Buddy, jesteś zamrożony. I wiecie co? Ja zawsze prowadzę taki dzięki tym eksperyment mały, jak widzicie. Ja ci zrobię coś fajnego, naprawdę. Ten Kick the Buddy tu się stoi. Naprawdę bardzo fajne. Ogólnie wejdziemy tam dalej. Patrzcie, damy mu takie pułapki.
Where on earth did you dig that up?
To jest ogólnie fajne.
I'm dying!
Tutaj jedna. Teraz Buddy wejdzie tutaj.
I'm a pacifist!
Tutaj. Nie, no nie wyszło mi. Tak tu, tu, tu.
I'm unarmed!
Oczywiście nasz Buddy tu będzie jakoś powieszony. I tą jedną nogę.
Ow!
Nie no, nie mam pomysł.
Oh, well, that's better.
Haha, nie było. Dobra, takie cięcie chwilowe. Dobra, jesteśmy już z powrotem. I tutaj mam golda. Dobra.
What do you think, I'm silly putty?
Na szczęście Buddy jeszcze tu jest powieszony. I teraz pokażę wam coś fajnego naprawdę. Mamy piły.
Drop it! Drop it!
I będziemy ziarenkami tutaj trochę zasłaniać.
Stop it, stop it, stop, stop.
Popatrzcie. Uuu. No i ten buddy już, już, o, czekajcie. Rozwalony. Patrzcie, jest buddy porysowany. Możemy jeszcze go tak tutaj bić. Nie no. Tutaj tak go i pyk. Da, pokażę wam jeszcze teraz coś. Pokażę wam jeszcze coś takiego.
I'm gonna check out some of the other apps, all right? I don't need pruning.
Żeby go tak jakby odcinać go, to jest fajne.
Just a little off the top, please.
Żeby go tak odcinać.
This is a slice of life. Sharp, sharp, sharp!
Tniemy go teraz tak, że jego jakby głowa, jego głowy nie ma, nie ma głowy, nie ma.
Aye! I feel nothing!
Hardkorowe. Buddy nie ma już żadnego ciała.
Let me out of here!
Tylko pociachany i Buddy nie żyje. Okej, cięcie, bo teraz jest czas, teraz tutaj mamy czas. Dobra, jesteśmy już z powrotem i otwieram tej te chesty. Climb, okej. Nie no, coś kupię dla tego Buddy'ego, coś kupię fajnego do... Hmm. Nie. Nie no, ja to dziś przesunę tą kamerkę tak, tak. Lepiej tu.
Oh, like you needed that.
Albo tutaj.
Hold the phone steady. I'm gonna take a bit of a nap.
Nieważne. Nie, no lepiej tutaj. Dobra. Mam pomysł. Tutaj jeszcze coś mu tu zrobimy. Nie wiem. O, kurczę, nie, nie.
Do the math!
Dobra. Okej, może wejdę w coś takiego.
I'm a pirate. Arr, just kidding.
O, tu jak widzicie. I tu mamy tornado na przykład.
No, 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 not that.
To jest fajne.
Apocalypse!
Tornado go wciąga.
This is very unsafe.
Fajne, to naprawdę.
It's the entire world as we know it. Right, dude. There goes the sequel.
Nie no, to
I feel the earth move under my feet.
jeszcze nie. Tutaj.
Rock and roll! Glee!
Dobra, trochę go tak z tym tornadem pomęczyliśmy. Teraz damy mu ogień.
Choose something else.
I znowu lagi. Dobra, teraz trochę teraz porażony. Damy mu coś... O nie, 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 ja nie będę włączał. Ojczej, ja mu dam jeszcze coś takiego.
No, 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 not that. Well, looks like a doomsday.
Widzicie? Wciąga. Buddy się na pewno tym zmęczył. Dodamy do tych atmosfery jeszcze, co tutaj dalej jest. Oczywiście coś takiego.
Uh, no. The end is near.
Kamienie na niego spadają.
Cataclysm!
I fajnie. O, dobra, cięcie. Nartyki. Dobra, jesteśmy znowu. Tylko otwieramy. Reclaim. Ok, mamy już trochę forsy. Dobra, posprzątamy tutaj. Ok. Od nowa. Teraz dam mu... Nie no, reklama. Poczekajcie, możemy... W sumie nie będę robił cięcia jeszcze. Nic już, dobra.
Co to jest? No matko. Jak ja nie lubię tych takich gier. Po prostu nie mogę tego pojąć.
Hold on!
Okej, już. Z powrotem to damy mu coś takiego.
Come on, let's have some tea and biscuits.
Jakaś chmura.
You know of any puppet modeling agencies?
Takie jakby coś czarnego, jakiś duch. Nie wiem, co to jest.
No!
Jakby go tak uderza w to, to czarne, jakby go tak... Dobra, to czarne już. Oczywiście to takie jest jakby zjawa, ona sama się rusza.
Do you like playing games?
Jak widzicie, bez żadnego problemu. Ogólnie ona będzie go atakowała. Buddy, weź leć do niej. Ale go bije, jak go bije. Dobra. Pokażę jeszcze wam coś.
Mama told me not to come.
Tutaj. Taki śnieg. Oczywiście ten śnieg go tak zamroził. Nie, to jest fajne, naprawdę. Możemy go tak zamrozić w tym soku. I co, buddy? Rzeźba. Jesteś zamrożony. To fajne, naprawdę. O, akurat przez ten się zamarzł, więc cięcie. Albo dobra, już nie będę
Feed your dragons. Make them stronger. Find the perfect combination to create new breeds.
jak zrobiłem.
Collect hundreds of dragons and complete your dragon collection. Download now for free.
Okej.
Dragon City.
Okay. Dobra, tutaj X.
Must you go?
Otwieram, okej. Otwieram, o co zrobiłem. Dobra, wejdźmy X-em. No dobra, buddy, obudź się, już, jest, już odmrożony jesteś. Pokażę wam oczywiście. Nie, tego pioruna, nie.
Loser!
Oj, to jest fajne, naprawdę.
You might want to put that back.
Tak jakby to jest portal, będzie tak teleportował. To tsunami, fajne.
Get a calculator.
Co? Mam, ej, to jest super to. Ja mam mało pieniędzy.
Loser!
Tak? Dobra, możemy go tak trollować jakby.
You got anything I could read for two minutes?
Jak będę w portalach, to jakbym się tak teleportował. I wtedy, jak się teleportował, kurczę.
Hey, boss! My box is you.
O, o, o.
I gotta pull myself together.
To dam mu takie pułapki. Że zawsze.
I'm out, I'm out! I was a
Okej, mam pomysł.
No i co zrobię? Portal będzie tutaj. A ja wiem. Zrobię taki eksperyment, że ja... Że ja mam pomysł. Zrobię coś takiego, że ten portal biorę, stawiam coś takiego i będzie tak w kółko teleportowało.
Uh, no.
W końcu ten nasz buddy, dodam do niego taki jeden, albo mam pomysł, zrobimy trzy portale. Jeden tutaj, drugi tutaj, i tak szybko, i tak szybko się teleportował.
Help me!
I to tak w kółko będzie, a ja, a w tym czasie my go zesnajpujemy.
That's not good.
I no, buddy.
Medic!
I FranQ.
I can't take this!
Wszędzie będzie. Nie uciekniesz, buddy. Kurczę, nie mogę w go trafić. I po buddy. Dobra, obejrzymy to, matko. Ogólnie skończyłem odcinek.
Feed your dragon. Make them stronger. Find the perfect combination to create new breeds.
Polecam inne filmy. Lajkujcie, subskrybujcie i być może później jeszcze raz ten film zaprezentuję.
Collect hundreds of dragons.
Cześć!